Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie i dzisiaj zapraszam na krótką i szybką przygodę w średniowiecznych klimatach. Zgodnie z obietnicą opowiem Wam dzisiaj o smokach, księżniczkach, trollach, olbrzymach i różnych innych wyzwaniach, jakie czekają na Was w grze OLTREE. Za chwilę, dosłownie kilka minut, poznacie w skrócie, co tak naprawdę w tej grze możemy robić, a na koniec jeszcze dosłownie kilka zdań mojego podsumowania. Serdecznie zapraszam. OLTREE, naprzód zwiadowcy. W tej przygodowej grze ze scenariuszami grać będziesz jednym z 8 zwiadowców, czyli takim uroczym, kolorowym miplem na koniu. Twoje przygody toczyć się będą na planszy głównej, po której będziesz podróżował, przemieszczając się po całej satrapii, czyli stwierdzy po okolicznych lokacjach królestwa. W nich podejmując się wyzwań, czyli odkrywając kolejne karty oraz rozwiązując problemy nękające lokalną społeczność, to te mniejsze karty, możesz zyskać poważanie lub zasoby. Te ostatnie będą Ci potrzebne, aby rozbudować twierdzę o nowe budynki zapewniające bonusy dla każdego ze zwiadowców oraz samej twierdzy. Jak choćby taki zajazd, podnoszący poziom poważania oraz dodający symbol profesji podróżnika. Dzięki temu, wykonując test na tę profesję, gracz będzie mógł dobrać dodatkową kość do rzutu. Każdy ze zwiadowców będzie dążył do realizacji celów z karty zadania, zaś kolejne strony kroniki przeprowadzą graczy przez przygodę, na końcu której na zwiadowców czeka finałowe wyzwanie. Zobacz teraz, jak po kolei przebiega tura gracza i co zwiadowca może w niej zrobić. Zatem zaczynasz od rzutu kością przeciwności, która wskaże, o ile pól poruszysz znacznik przeciwności po torze. Następnie rozpatrujesz działanie w zależności od pola, na którym znacznik się zatrzymał. Stając na polach wyzwania i problemu, należy rzucić dodatkowo kością lokalizacji i do odpowiedniego regionu dołożyć stosowną kartę. Pole wydarzenia uruchomi nowe efekty, zaś pole kroniki spowoduje postęp w przygodzie przez odkrycie nowej karty księgi. Następnie w ramach swojej tury zwiadowca może wykonać dwie różne zwykłe akcje, a jeśli wyda dwa prowianty, dodatkowo trzecią, premiową. Zatem jakie zadania stoją przed zwiadowcami poza akcją ruchu od lokacji do lokacji? Otóż mogą podejmować się w poszczególnych miejscach satrapii wyzwań. Wówczas odkrywają kartę wyzwania i wykonują testy danych profesji lub dokonują wyboru. Do testów każdy zwiadowca dobiera ilość kości zależną od liczby symboli na budynkach w twierdzy. Im więcej ikon danej profesji, tym większa szansa na wyrzucenie sukcesów i zdanie testu. Ponadto zwiadowcy mogą rozwiązywać problemy w lokacjach, zwykle też wymagające testowania albo wydania konkretnych zasobów. Każda z lokacji wolna od problemów dostarczy zwiadowcom zasobów lub bonusów, jeśli gracz zmobilizuje lokalną ludność w ramach innej zwykłej akcji. Otrzyma wtedy surowce, które gromadzi w skarbcu w twierdzy do wspólnego użycia przez wszystkich graczy. Wydając te zasoby, zwiadowca może budować określone budynki na polach twierdzy bądź też wieże na czterech narożnikach.
Niektóre efekty w grze, na przykład nalot jakiegoś smoka na twierdzę, mogą spowodować uszkodzenia budynków, które zwiadowcy będą mogli naprawiać, zdając test profesji rzemieślnika. Jeśli dojdzie do zniszczenia budynku, trzeba będzie je odbudować. Jednak to, co najważniejsze dla graczy, to dbanie o to, aby poziom poważania oraz obrony w twierdzy nie spadł do zera, bo wówczas wszyscy przegrywają. W grze OLTREE czeka na Ciebie więc 6 różnych kronik, czyli scenariuszy, w postaci talii kart, których kolejne strony odkryją przed Tobą nowe wątki i dalszy przebieg przygody. Do każdej kroniki wybierasz jedną z 11 kart zadań. Te występują w 3 poziomach trudności. Każda karta zadania wskaże Ci cele, jakie w danym scenariuszu macie osiągnąć oraz jakich talii kart wyzwań użyjesz do tej rozgrywki. Teraz już jesteś gotów wyruszyć do satrapii i zadbać o bezpieczeństwo jej mieszkańców. Pozwólcie, że na początek sprecyzuję, co to jest za gra i do kogo ona jest dedykowana. Więc w przypadku OLTREE mamy do czynienia z lekką, przygodową grą ze scenariuszami osadzoną w fantastycznym świecie, w której czekają na nas przeróżne zadania i wyzwania. Dedykowana jest ona dla graczy rodzinnych, takich osób, które może zaczynają dopiero swoją przygodę z planszówkami. Pod względem poziomu trudności, pod względem tego przygodowego charakteru porównałabym ją do Kronik Zamku Avel, czy też chociażby przygód Robin Hooda, chociaż z tych dwóch to OLTREE będzie miało taki ciut wyższy poziom trudności. A zatem jeśli szukacie takiej przygody w fantastycznym świecie, w którym czekają na Was księżniczki, rycerze, smoki, przeróżne misje typu olbrzym niszczy wioski i trzeba sobie z tym poradzić, to to wszystko w OLTREE znajdziecie. I teraz posłuchajcie, co mi się tutaj podobało, a co niekoniecznie. Z rzeczy, które w OLTREE mnie, mogę powiedzieć, urzekły, to kroniki. Kroniki, które są księgami, tak naprawdę to jest talia kart. Bardzo przyjemne było przekładanie tej kolejnej karty, poznawanie dalszej części tej naszej przygody, przy okazji sprawdzania, jakie tam grafiki są i jak nam się rozwinie ta nasza przygoda. Same misje, wyzwania, te zadania, które mamy tutaj do wykonania, czy też decyzje do podjęcia. Tak jak powiedziałam, cały charakter tej gry jest lekki, nie są one specjalnie trudne, ale powiem Wam, że całkiem wciągające. Nie ma nic przyjemniejszego niż poradzenie sobie z olbrzymem, który zniszczył wioskę, jakimś popsutym mostem w strategicznym miejscu, poradzeniem sobie z bandą zbirów, która stanęła na naszej drodze, albo uprowadzoną księżniczką, tudzież jajem smoczym, które właśnie się wykluło i nie wiadomo, czy przyleci duży smok, czy też nie. Więc tego rodzaju przygody, tego rodzaju wyzwania i tego rodzaju poziom trudności, który sprawi naprawdę sporo frajdy takim właśnie graczom niedzielnym, z którymi ja miałam przyjemność do tej gry zasiadać.
Doceniam też fakt, że mamy rozgałęziające się drogi. Wprawdzie nie jest to sieć dróg, bo przygody, jak już mówiłam, są raczej proste, zwięzłe, niezbyt rozbudowane, ale możemy zagrać daną przygodę po raz drugi i poznać właśnie tą ścieżkę, której nie wybraliśmy, czy w którą nie udało się pójść. No i słuchajcie, nie mogę nie pochwalić wyglądu oraz jakości tej gry. To jest typowa planszówka, która zachęci tych wszystkich graczy, którzy gdzieś tam zaczynają przygodę już po otwarciu pudełka. Mamy bardzo fajnie zrobioną wypraskę z tymi przegródkami i takimi drzwiami, które sobie otwieramy i tam sięgamy po kolejne komponenty. Same komponenty, słuchajcie, mipelki tych naszych zwiadowców na koniach, kolorowe, znaczniki zasobów, ilustracje na kartach, grube planszetki graczy, sama plansza, to naprawdę prezentuje się zarówno pod względem wyglądu, jak i pod względem jakości wyśmienicie, więc trudno tutaj nie pochwalić. Sądzę, że wyciągając OLTREE na stół <laughs> zrobi wrażenie nie tylko na początkujących graczach, ale nawet również na zaawansowanych. Natomiast to, czego mi brakowało i zaznaczam z perspektywy gracza zaawansowanego, jakim jestem, więc dla osób, dla których de facto OLTREE jest dedykowane, to wcale nie musi być brak czy jakikolwiek rodzaj wady, wręcz przeciwnie. Mnie brakuje tutaj rozwoju bohaterów. Nie mamy tutaj na przykład możliwości znalezienia przedmiotów, wyposażenia swojego bohatera, czy też korzystania z rosnącego doświadczenia. Tutaj jest zdolność danego zwiadowcy, no i korzystamy z niej sobie w zależności od poziomu życia, więc jest to dość proste. I nie mam tutaj też takiego uczucia podczas wykonywania testów czy kolejnych wyzwań i misji jakiegokolwiek zagrożenia. One są proste i myślę, że gracz zaawansowany może troszkę <laughs> być tutaj rozczarowany, ale sprawiało mi ogromną radość i przyjemność patrzenie, jak moi współgracze, takie osoby, które właśnie grają sobie co jakiś czas tylko w planszówki albo dopiero zaczynają swoją przygodę, bawiły się naprawdę z wielkim <laughs> uśmiechem na twarzy. I to jest ta wartość taka dodana jakby, którą OLTREE jak najbardziej ma. A zatem, moi drodzy, jeśli brakuje w Waszej kolekcji przygodowej planszówki, po której nie oczekujecie jakiejś rozbudowanej, głębokiej przygody i trudnych do przejścia misji, tylko chcecie się fajnie, przyjemnie pobawić, nawet z osobami, które gdzieś tam w ten świat planszówek wchodzą. Jeśli lubicie odgrywać pewne role i sceny, bo w przypadku OLTREE jest to jak najbardziej możliwe, żeby zagrać sobie czy to z dzieciakami, czy właśnie takimi osobami, które są raczej casualowymi graczami, to myślę, że będziecie się tutaj bawić doskonale. Jeśli szukacie planszówki z dbałością o każdy szczegół i detal bardzo dobrze wykonanej, to wydaje mi się, że warto OLTREE mieć na swoim radarze. Tej jesieni ma się pojawić premierowo na naszym polskim rynku. Już teraz Wam ją pokazuję. Dzięki serdeczne za dzisiaj. No i widzimy się jutro, Wam coś wrzucę jako niespodziankę, a w piątek w kolejnym nagraniu. Trzymajcie się. Cześć.
You're my music, but you tear me to pieces. So where does it come from? A scene that keeps playing on repeat ignores the rule of thumb. Oh, where does it come from? Oh, where does it come from? All your emotions.